Już w czwartek, trzynastego marca dwa tysiące czternastego roku, na polskim rynku pojawi się nowa gra o nazwie Titanfall. Gra skupia się na walce ludzkości, która podzielona jest na dwie zwalczające się frakcje. Pierwsza stanowi konsorcjum potężnych korporacji, pragnących położyć ręce na zasobach planet. Druga to zbuntowani mieszkańcy wykorzystywanych przez firmy światów. W meczach uczestniczy maksymalnie szesnaście osób. W trakcie rozgrywki na mapach pojawiają się ogromne mechy sterowane przez A L, zwane tytanami. Gra jest doskonale rozwinięta pod względem wizualnym oraz przestrzennym. Do tego świetnie rozwinięta jest dynamika gry. Ogólnie rzecz biorąc można powiedzieć, że dynamika idzie w parze z ogromną przestrzenią, jaką daje nam świat przedstawiony w grze. Producentem gry jest Respawn Entertainment, a wydawcą jest Electronic Arts. Gra jest dość sławna już w tej chwili, ponieważ otrzymała już ponad sześćdziesiąt nagród, w tym Tokyo Game Show. Myślę, że warto zagrać w tą grę, ponieważ zapowiada się bardzo interesująco, jak pokazują wszystkie beta testy oraz trailery. Gorąco polecam Call Me Lover.